Czy to będą najlepsze paczki świąteczne w historii? Bardzo możliwe! Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Multi i tym razem wiemy już, co będzie się kryć w dużych pudełkach świątecznych. Oglądajmy film od Wargaming Polska.
W powietrzu już unosi się wyjątkowa atmosfera, co oznacza, że świąteczne niespodzianki zbliżają się do Was wielkimi krokami.
Duże pudełka świąteczne.
Otwórzcie duże pudełka z czterech kolekcji: noworocznej, bożonarodzeniowej oraz księżycowego i magicznego Nowego Roku, a na pewno otrzymacie nagrodę.
Tak jak zawsze.
W każdym dużym pudełku znajdziecie złoto i dekoracje z odpowiedniej kolekcji, ale to nie wszystko. Można również zdobyć jeszcze więcej złota.
Tysiąc złota miło.
Dni konta premium World of Tanks,
O, kredyty mi się przydadzą.
kredyty, style trzy D, a nawet jeden z pięciu czołgów premium ósmego poziomu.
No i mówcie jakie. Pytanie jakie.
Caliban. Brytyjski czołg ciężki z niespodzianką, czyli automatycznym ładowaniem dwóch pocisków.
Ten czołg muszę mieć. Naprawdę spodziewałem się, że jego akurat nie dadzą. Mówiłem, że jest on na liście dostępnych, możliwych, no ale jednak myślałem sobie, nie, no dobra, dadzą jakiś gorszy pewnie. No a tutaj taką bestię na pewno to jest chyba mój faworyt, jeśli chodzi o to, co chcę wydropić.
Jego standardowa amunicja to pocisk odłamkowo-burzący, zadający osiemset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń na strzał, a czas między strzałami wynosi trzy przecinek siedemdziesiąt pięć setnych sekundy.
Czyli może ósmy tier wysłać do garażu tak naprawdę w niecałe cztery sekundy. Masakra.
Każde trafienie sprawi wam radość.
<laughs> Na dwa strzały.
Bofors Tornvagn. Mocny szwedzki pojazd o nietypowym wyglądzie. Przód jego kadłuba wytrzyma trafienia, a frontalna część jego wąskiej wieży nie ma żadnych słabych punktów.
I taka ciekawostka, on ma prawie trzysta przebicia na goldzie. trzysta przebicia na czołgu ciężkim ósmego poziomu. Ja też go również tutaj wymieniałem w puli, ponieważ on jest dostępny już w grze, więc no było spodziewane, że on akurat może się pojawić. No i cóż, no na pewno D P ma słabe, ale ta penetracja trzysta na goldzie na pewno będzie wystarczyć nawet na dyszki.
Trafienie w przeciwnika jest zawsze przyjemniejsze niż obrywanie od niego.
Mała wieża.
M cztery Y.
To był pewniaczek. To był pewniaczek, mówiłem wam.
Ciężki, ale zwrotny czołg z wyjątkową rezerwową gąsienicą. To oznacza, że stanowczo wykonuje wszystkie manewry podczas ataku czy odwrotu.
To się akurat pięknie sprawdziło, już dawno temu wam mówiłem, że on musi być w paczuszkach i oczywiście trafiony, zatopiony. Oczywiście też, jeżeli chodzi o Jocha, no tutaj parametry, jak już pokazywałem wam ten czołg, nie robią jakiegoś super, super wrażenia. On ma jednak wiele problemów, ym, ale no zobaczymy jak te gąski. No to będzie pierwszy czołg z zapasowymi gąsienicami i tak jak wam powiedziałem chyba wczoraj już, yy, pewnie w lutym czeka nas premiera całej pełnoprawnej linii Jochów w World of Tanks na P C, bo w bicie już sam to wiem.
Jest niemal niepowstrzymany. sto dwadzieścia dwa T M. Chiński czołg średni ze świetnym pancerzem i przyzwoitymi uszkodzeniami na minutę.
Oczywiście bardzo dobry czołg średni, no ale jednak nie jest aż tak nahypowany jak reszta. Chyba najgorzej jest go dostać z tych wszystkich wymienionych. No taki, no fajny, ale po prostu każdy raczej będzie chciał zdobyć coś nowego, a nie coś, co już było wcześniej dostępne parę razy. Więc no fajna oczywiście y, akcja, jeżeli go wydropi wam, ale już mniejszy szał tyłka.
Jest niezawodny i prosty w użyciu. Mile widziany gość na każdej imprezie.
No to fakt.
Skoda T pięćdziesiąt sześć. Czechosłowacki czołg ciężki z autoładowaniem dwóch pocisków.
Jeżeli ktoś nie ma Skody, to powinien być przede wszystkim czołg, który chcecie wydropić. Skoda, wydaje mi się, że i tak będzie, mimo tego, że już jest w grze, najbardziej pożądanym czołgiem premium z tej całej puli. I jak widzicie, jest pięć czołgów, a nie cztery jak zazwyczaj. Także większość jeszcze nowa, no naprawdę um, super, super widzieć, że Wargaming tutaj się postarał i nie dał czołgów, które są odświeżonym kotletem, odgrzewanym kotletem. Także Skoda, no prawdopodobnie najbardziej pożądany czołg, czyli raczej nie będzie go w kalendarzu adwentowym, skoro jest w paczkach, prawda? Tak jak mówię, zdecydowanie najbardziej przegięty czołg w tym momencie z premek. Każdy powinien chcieć go mieć.
Potężny i fascynujący. Podzieli się swą radością z każdym, a zwłaszcza z wrogiem, który może dostać dziewięćset dwadzieścia punktów uszkodzeń w trzy i pół sekundy.
Dwa pociski. No to jest przegięte, <laughs> przegięty czołg premium.
W tym roku łatwiej będzie zdobyć czołgi premium ósmego poziomu. Jeśli nie znajdziecie maszyny ósmego poziomu w pierwszych czterdziestu dziewięciu dużych pudełkach, na pewno pojawi się ona w kolejnym z nich.
Czyli osoby, które miały mega pecha, teraz już go mieć nie będą mogły. To jest podobny schemat jak przy evencie z Waffentragerem. Ym, tam też dało się po prostu mieć gwarantowany czołg. Fajnie, że to zrobili, ponieważ no, dotychczas człowiek mógł wydropić yy, tak naprawdę same śmietniki stupaczek, z stupaczek i być wkurzonym. Teraz w końcu to rozwiązali. Tutaj akurat dobra robota Wargaming.
Rzućcie okiem na licznik gwarantowanych pojazdów na ekranie po otwarciu dużego pudełka. Licznik zostanie wyzerowany za każdym razem, gdy zdobędziecie czołg premium ósmego poziomu. Ta mechanika będzie działać nawet, gdy już wszystkie pojazdy znajdą się w waszych garażach. Poza tymi pojazdami w dużych pudełkach możecie też znaleźć zupełnie nowe pojazdy niższych poziomów.
Nie, dzięki. Nie, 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 nie potrzebuję.
Rzadkie, ciekawe maszyny o wyjątkowej historii będą wspaniałym dopełnieniem waszych garaży.
Nie, nie, nie potrzeba, nie, naprawdę, dziękuję bardzo. Wolę tamte wcześniejsze.
Otrzymacie też rekompensatę w złocie za każdą maszynę, którą macie już w garażu.
Pokażę wam zaraz, jakie są rekompensaty.
Pojazdy premium to jeszcze nie wszystko. W dużych pudełkach można też znaleźć spektakularne style trzy D. S T dwa.
Ładny, ale nie potrzebuję.
Wyposażony w wiele urządzeń do usuwania min oraz moździerz na wszelki wypadek.
<laughs> Szkoda, że nie możemy z nich korzystać.
V Z pięćdziesiąt pięć.
O! Przyda mi się to bardzo, he, bardzo chętnie.
Uniwersalny wojownik, który przeszedł modernizację w fabryce. Obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem, wariant cztery.
Uuu. Chyba wczoraj na live wam pokazywałem, te, że on może być.
Gotowy do przebicia się przez wszystkie umocnienia i jazdę po polach minowych.
Fajny, fajnie wygląda. Trochę jak, jak pancer, a nie jak dzik.
M pięćset pięćdziesiąt jeden Sheridan. Ostatecznie trafił do korpusu Marines. Teraz jest gotowy na nowe wyzwania.
No, Sheridana nie mam w garażu.
Rinoceronte.
Ale wygląda kosmicznie.
Wyglądem wyprzedza swoją epokę.
Wygląda jak jakaś Merkawa, jakiś nowoczesny czołg.
Oto efekt połączenia brutalności czołgu z włoską elegancją. I wreszcie F V cztery tysiące pięć.
<laughs> Jak wygląda? Dobra, też go poproszę. Fajnie wygląda. Tak starodawno. Odwrotnie do Rinoceronta. O, postarali się.
Ponadto w dużych pudełkach znajdziecie też style trzy D z zeszłego roku. To wspaniała szansa, aby poszerzyć kolekcję o swój ulubiony styl.
No te nowsze jakoś mi się bardziej podobają.
Wybierzcie duże pudełka w garażu albo w sklepie premium i niech spełnią się wasze wszystkie marzenia.
Pewnie będą te same ceny co rok temu.
Wesołych świąt!
Zrobili te same mm, opcje. Zobaczcie, trzy, jedenaście, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć. To, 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 o, mamy tutaj ceny. I dwadzieścia cztery złote za trzy, osiemdziesiąt złotych za jedenaście, sto sześćdziesiąt złotych za dwadzieścia pięć, czterysta jeden złotych za siedemdziesiąt pięć. Pewnie będą bardzo podobne e, ceny, może jakaś tam złotówka czy coś różnicy, no ale skoro są takie same zestawy, to pewnie ceny też się będą pokrywać. Co mam do powiedzenia? Miałem wam pokazać jeszcze te rekompensaty, jakie będą za każdy pojazd, bo to gdzieś zostało pokazane. Gdzie, o, tutaj są rekompensaty. Za Skodę dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych, największa rekompensata. Za Boforsa dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, za m-iv-yoha dziewięć i pół koła, Calibana dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt i za sto dwadzieścia dwa T M tylko osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt, czyli najmniej z tych ósemek. Ale mówię, aż pięć ósmych tierów dali. To jest piękne. Jeżeli chodzi o te rekompensaty za niskie tiery, one będą bardzo skromne. Pewnie te niskie tiery będzie dropić bardzo często, <laughs> a te pewnie bardzo mało. Oczywiście będzie opening na moim kanale. Jeżeli chodzi o y, mój komentarz o tych czołgach, no zarąbiste dali, no faktem jest, że tak. sto dwadzieścia dwa T M, jeden z najlepszych medów ósmego tieru e, premium. Caliban, no mega fajna ciekawostka, e, to działo, które on przecież posiada, te sto osiemdziesiąt przebicia i dziewięćset pięćdziesiąt uszkodzeń, to jest kosmos. Na goldzie ma pociski, które, zobaczcie, mają dwieście dziewięćdziesiąt dwa przebicia, sześćset pięćdziesiąt uszkodzeń. To będzie masakrator, jak to trafi. Tylko weź tym traf, to ma celność zero pięćdziesiąt osiem, to jest jak K W dwa. Także taką K W dwa wiadomo, że nie zawsze się trafia. Bofors, mega pancerz, mega pancerz. Zobaczcie ten pancerz, to jest po prostu potwór, jeżeli chodzi o pancerz. Na górnej płycie ma dwieście sześćdziesiąt pięć pancerza.
Dolna jest oczywiście miękka, to fakt, ale jak ty będzie się dało grać na wieżę, to nie ma garnka. To nie ma po prostu garnka, to ma trzysta pancerza tutaj. Trzeba będzie golda, trzeba będzie po prostu golda, żeby to przebić. I to takiego golda, którego nie mają ósme tiery, <laughs> tylko dziewiąte i dziesiąte. No to będzie mega ciężki do rozwalenia ten Bofors. No i mówię, on ma trzysta prawie przebicie na goldzie, zobaczcie, dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Ale bardzo wolno ładuje, to jest jego największy chyba problem. Bije trochę jak T trzy cztery, prawda, po, po czterysta. Duża ciekawostka. Joch to już omawiałem go ostatnio, także polecam sobie obejrzeć film o nim. No i Skoda wiadomo, że bestia. Skoda to jest pewnie y, faworyt y, dla większości do wydropienia. Każdy będzie chciał pewnie tą Skodę mieć. Czołg zdecydowanie najlepszy, jeżeli chodzi obecnie o WOTA i premki dla mnie. Dla mnie, co nie? Więc tak to wygląda, moi drodzy. Po prostu jest o co się starać w tych paczuchach, jak będą jakieś darmowe paczki, w co akurat wątpię, ale jakby były, no to kurde, warto, warto otwierać. Oczywiście będę je rozdawał i jeśli ktoś z was tutaj właśnie jest chętny dzisiaj na jakieś fajne rzeczy, to zachęcam do wbicia dzisiaj wieczorkiem o osiemnastej na live'a, ponieważ będę rozdawał bardzo dużo premek, yy, czołgów premium, zestawy z kontem premium, także zapraszam dzisiaj o osiemnastej po fajne, fajne rzeczy. Tyle, moi drodzy, ode mnie. Dajcie znać, co sądzicie o tych yy, czołgach premium w paczkach i do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!